Cześć, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie kroki musisz podjąć, żeby zbudować kampanię marketingową tak, żeby ona zarobiła od 10 do 100 tysięcy złotych dla Twojego klienta lub po prostu dla Ciebie, gdy budujesz produkt, usługę, szkolenie? Jeżeli tak, to mam dla Ciebie zaproszenie na najnowszy webinar. Jak zbudowaliśmy kampanię 185 tysięcy w ciągu 20 dni, ale zanim do tego przejdziemy, pokażę Ci, ile zarabiają moi klienci. Tutaj powinieneś widzieć u góry właśnie screeny moich klientów, jakie mają właśnie zarobki i jaki generuje dla nich efekt. Dołącz do webinaru w linku poniżej, a nauczysz się, jak zbudować biznes krok po kroku w powtarzający się sposób. Dołącz do webinaru w linku poniżej, a nauczysz się najprostszej drogi, jak stworzyć i przetestować swój biznes tak, żeby działał w powtarzający się sposób, jak zdobywać swoich pierwszych klientów i skąd wiedzieć, która reklama działa, a która reklama nie działa. Teraz pokażę Ci małe demo. Jak sprawdzić dokładnie, która reklama działa, a która nie działa, tego dowiesz się na webinarze.
Mamy klienta, który chce sprzedawać na przykład koszulki. Co robimy? Wchodzimy do narzędzia Facebook Ads Library. Tutaj sobie ustawiamy wszystkie reklamy i tutaj wpisujemy na przykład koszulki. Chcę sprzedawać koszulki, to przeanalizujmy sobie takie reklamy. Widzisz, mamy 2700 aktywnych reklam, także zobacz sobie tutaj. Masz tekst całej reklamy konkurencji i masz zdjęcie, co oni robią, jak przyciągają użytkowników. Tutaj na przykład mamy tylko do końca wakacji minus 10%, czyli troszkę stara reklama. Tutaj mamy teksty. Widzę, że tu jest jedna firma bardzo mocno przejęła rynek, ale nie, tu widzimy już kolejne. Top koszulki, koszulki z pasją, także też możesz przeanalizować ich fanpage'a, bo jeżeli tutaj sobie klikniesz, przejdź do strony, to będziesz widział, jakie oni tworzą posty, jak się reklamują, także to jest tak naprawdę najważniejsze, przeanalizować reklamy konkurencji, to co działa na rynku. Ale jak sprawdzić, która reklama działa, a która nie działa, tego dowiesz się dokładnie na webinarze, także zapisz się w linku poniżej.
Chcesz rozpocząć sprzedaż produktu, ale nie wiesz, czy on się sprzeda? Na webinarze pokażę Ci jego popularność w ciągu ostatnich 5 lat. W jakich okresach się sprzedaje, w których miesiącach się nie sprzedaje. Przyjdź na webinar, a się tego dowiesz. Poznasz strategie, które się powtarzają i dzięki czemu będziesz pracował mniej, a zarabiał więcej, tak jak moi klienci. I na pierwszym webinarze jeszcze będziesz miał taki jeden bardzo wartościowy bonus, ponieważ pokażę Ci, jak pozyskać swoich pierwszych 10 klientów tak, żebyś Ty mógł to zrobić w dowolnej branży, w jakiej będziesz pracować. I to wszystko na webinarze na żywo. Także jeżeli jesteś zainteresowany, kliknij w link poniżej, dołącz i widzimy się na webinarze. Trzymaj się, cześć, hej.